Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Tyś, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ten tłum, który otacza Jezusa, nie jest też taki zupełnie bezduszny. Jest wielu gapiów, jest wielu tych, którzy nasycają swoje oczy patrzeniem na cierpienie drugich, sensacją, tłum. Ale w tym tłumie są kobiety, które płaczą, które współczują Jezusowi, które opłakują Jego los. Pan Jezus tym kobietom powinien być wdzięczny, dlatego że pośród tego wrzaskliwego tłumu one wyrażają swoją litość. Ale Jezus nie zadawala się takim tanim pocieszeniem, takimi tanimi łzami. Jezus do końca dba o człowieka i do końca mówi prawdę. I powinien ich pochwalić za to, że mu współczują, a On ich napomina. Czasem im pociesza, ale to jest bardziej napomnienie niż pocieszenie. Jezus mówi: córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi, bo jeśli z zielonym drzewem to czynią, to co się stanie z suchym. Jezus daje tutaj takie braterskie upomnienie. Do końca chce, aby człowiekowi odkryć prawdę o nim samym, o nas. Jezus mówi nam zawsze prawdę. Od samego początku Jezus przy swoim nauczaniu nie bał się mówić prawdy, niezależnie od tego, do kogo ona była skierowana, czy do małych, czy do dużych, czy do bogatych, czy biednych. Zawsze mówił prawdę. Mówił ją, aby człowiekowi pomóc, bo prawda nas leczy, prawda nas wyzwala.
I dzisiaj chciałem z wami troszeczkę pomedytować o upomnieniu braterskim, które właśnie Jezus polecił nam czynić. Mówi, jeżeli widzisz, że ktoś z twoich braci zgrzeszył, to idź, upomnij go w cztery oczy. Jeżeli cię usłucha, to pozyskałeś swojego brata. Jeżeli cię nie usłucha, to weź drugiego świadka i pójdź i razem postarajcie się dać to braterskie upomnienie. Jeżeli was nie usłucha, donieś Kościołowi. A jeżeli Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Jezus jasno nam mówi, że trzeba upominać. A my często zaniedbujemy ten czyn miłosierdzia, bo jest to czyn miłosierdzia. Ciężko jest słuchać prawdy. Ja na przykład, kiedy mi mówią prawdę o mnie, nie zawsze cieszę się z tego powodu, zawsze jest raczej bolesne i wprowadza mnie w zakłopotanie. Ale jednak bardzo sobie cenię, jeżeli ktoś jest w stanie, ma odwagę powiedzieć mi o czymś, czego ja albo nie zauważam, albo gdzieś tak bagatelizuję, albo trzeba mnie po prostu otrząsnąć, żebym się w końcu wziął za siebie. Dobrze jest też mieć takich ludzi, którzy ci powiedzą prawdę. I trzeba tym ludziom być bardzo wdzięcznym i podziękować im. Wiecie, tak paradoksalnie, często naszymi największymi przyjaciółmi są nasi wrogowie. Bo wróg powie ci o twojej największej słabości, powie ci to w sposób prosty, czasami brutalny, dołoży jeszcze i wiele innych takich kłamliwych słów padnie, ale też powie ci to, co rzeczywiście jest twoją słabością. I jeżeli ty jesteś pokorny, to oddzielisz ziarno od plewy, to znaczy powiesz, no tutaj to kłamał, przesadził, ale tutaj to rzeczywiście ma rację. Tutaj ma rację, tak jest. I patrzcie, jak to jest dobrze, kiedy mamy człowieka, który nam powie. Bo wiecie, można przemilczeć dla świętego spokoju. Dzisiaj często ludzie mówią, ty okej, ja okej, wszystko okej. A nie jest okej. I często przemilczamy grzech drugiego człowieka, a on potem wpada w tarapaty jeszcze większe i większe. I trzeba mówić prawdę i upomnienia braterskie trzeba czynić. To jest tak jak z lekarzem. Przecież lekarz, kiedy idziemy do niego, to nie spodziewamy się, że powie nam same miłe, czułe słówka, pochwali nas, jak to się dobrze odżywiamy, jak to jesteśmy zdrowi, ale idziemy po to, żeby nam postawił diagnozę. I nikt nie chce usłyszeć, że jest chory na raka, czy na COVID-a, czy na cokolwiek innego. Nikt nie chce słuchać o swoich chorobach.
Ale idziemy do lekarza, żeby nam powiedział prawdę. Co z tego, jeżeli pójdziemy do lekarza i powiemy, pochwalimy się naszym zdrowiem, to lekarz powie, po coś przyszedł. I tego lekarza cenimy, który nam potrafi postawić dobrą diagnozę, chociaż ona by była bardzo bolesna. Tak samo jeśli mamy na przykład wrzoda. Wrzód może być wewnętrzny i zewnętrzny. Jeżeli tego wrzoda nie przetniemy, nie wyczyścimy, i chociaż jest to bolesne, to wtedy możemy umrzeć na tego wrzoda, bo ta ropa zakazi cały organizm i możemy umrzeć. Ja znam taką lekarkę, która opowiadała o swoim małym pacjencie. Lekarka pracuje na onkologii i zajmuje się dziećmi. I dziecko miało mieć chemię, chłopczyk. I kiedy ona podeszła do niego, on płakał strasznie. Ale podniósł wzrok i mówi tak: ja będę płakał, ale ty mnie kuj. On wiedział, w jakiej sytuacji jest jego zdrowie i chociaż wiedział, że go to będzie bolało, mówi: zadaj mi ten ból, bo to jest dobre. Upomnienie braterskie, ileż to by uratowało istnień, ile było mniej bólu, cierpienia, gdyby ktoś w czasie umiał nam powiedzieć prawdę, upomnieć nas. Kiedyś święty Josemaría Escrivá de Balaguer mówił tak, że więcej zrobimy dwoma ciepłymi słowami napomnienia niż 3 godzinami kłótni. I to jest taka oczywista oczywistość, że kłótnia tylko pogarsza jakąś przepaść między nami. Natomiast ciepłe słowo upomnienia jednak mogą być przyjęte. Ale ja sobie tak potem myślałem, mówię, żeby powiedzieć czasami te 2, 3 słowa ciepłe z miłością, słowa upomnienia braterskiego, to trzeba się 2-3 godziny modlić o to, żebym ja miał w sobie tyle siły, tyle pokory, abym to umiał tak powiedzieć z miłością. Tak, musimy modlić się o to, abyśmy umieli się nawzajem stawiać do pionu. I bądźmy wdzięczni tym, którzy nie boją się nam powiedzieć prawdy. Prawda jest bolesna, ale potem kiedyś nam za to podziękują. I my podziękujmy też tym, którzy nas upomnieli, którzy nam kiedyś otworzyli oczy, którzy nam powiedzieli, to jest grzech, nie rób tego. Którzy nam powiedzieli, że tak żyć nie można.
Drodzy bracia i siostry, podziękujmy Panu Bogu, że zawsze mówi nam prawdę. Jezusowi, który upomina nas, mówi: płaczcie nad sobą i nad swoimi dziećmi, nie nade mną. Bo Jezus był bez grzechu i szedł dla zbawienia naszego. My natomiast często idziemy w grzechach i nie zdajemy sobie sprawy, jak wielkie jest zagrożenie naszej wieczności, naszego życia wiecznego. Ten płacz, te łzy wylewane często nas ratują. Łzy wylane nad swoim grzechem, nad swoją marnością. Iluż tu świętych, święta Maria Magdalena na przykład. Wielka grzesznica, ale swoimi łzami, swoim żalem za grzechy wyprosiła dla siebie wielką świętość. I też ja wam życzę, żebyście, każdy z nas, porzucili swoje grzechy, a żebyśmy wszyscy kiedyś spotkali się w niebie. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.